Siema, witajcie. Dzisiaj nie o oświetleniu, a o maszynach, które wykonują w naszym gospodarstwie bardzo dużą robotę, a nie są tak popularne jak ciągniki i nie widać ich tak dużo we filmach. No i dzisiaj troszkę chciałem o nich opowiedzieć. Jedną z nich jest na pewno JCB 403. To jest nasz mały przegub, który wykonuje gdzieś z 80-90% pracy na starym gospodarstwie. No i na pewno bez niej byłoby teraz kiepsko. A drugą taką maszyną, która pozwala nam, przyspiesza pilnowanie porządku i nam ułatwia, no jest zamiatarka z firmy Talex, którą Wam dzisiaj chcę pokazać. No i myślę, że troszkę zaprezentować i przybliżyć ten temat. No to idziemy do szopy. Idziemy właśnie do tej zabawki. Tutaj mamy najlepszy traktor na gospodarstwie. Oczywiście <laughs> mówimy o tym czerwonym traktorze. Czyli tak widzicie, proficlean 280, czyli zamiatarka, która pozwala nam utrzymywać ten porządek w szybszy i bardziej komfortowy sposób. Nie ma co się oszukiwać, że zamiatanie ręczne jest bardzo czasochłonne. No i oczywiście mało kto już chce to wykonywać, bo nie ukrywajmy, że jest to mało komfortowe. Mamy tutaj zamiatarkę, która została wyposażona typowo pod nasze gospodarstwo, czyli mamy tutaj mocowanie Kufit pod ramki ładowarek JCB. Ta maszyna pracuje u nas z ładowarką 5.6, jak i 5.4.1, która jest od niedługiego czasu w naszym gospodarstwie. Mamy tutaj opcję hydraulicznego lub ręcznego zmiany kąta pracy o 15 stopni. Nawet w tym ręcznym mamy tutaj chwilę na przełożenie tych zabezpieczeń w inne otwory, dzięki czemu możemy ten kąt zmienić w lewą lub prawą stronę, podnieść kosz do góry, zabezpieczyć go. No i oczywiście możemy tutaj tą zamiatarką odśnieżać. My nie wiem, czy będziemy to używać, zobaczymy, jakie będą zimy, aczkolwiek jest taka opcja. Mamy tutaj system kopiowania terenu, który oczywiście polecam wszystkim. Pokazują nam dwie strzałki, jak mniej więcej ustawić maszynę i teraz mamy tutaj tą tolerancję góra-dół, nie ma niepotrzebnych naprężeń. Oczywiście ta maszyna pracuje dokładniej, zamiata dokładniej, no i oczywiście mniej cierpi. To myślę, że w jakimś stopniu ta długowieczność tej maszyny jest większa. Zbiornik o pojemności 250 litrów na wodę ze zraszaczami, które znajdują się przy szczotce głównej. Przyznam się szczerze, że jeszcze tego nie używaliśmy. Nawet widać, że jeszcze nie jest zerwane zabezpieczenie, opaska. Staramy się zamiatać przeważnie po porach deszczowych, ponieważ wtedy jest troszkę więcej czasu, no i zamiata się bardziej komfortowo. Tutaj mamy dwa zawory, które są odpowiedzialne za szczotkę boczną, za dopływ oleju do silniku, do szczotki bocznej, jak i za siłownik, który jest odpowiedzialny za przedni zbiornik, który możemy unieść do góry, zabezpieczyć.
i pracować w systemie Easy Clean. System Easy Clean, czyli tak jak mówię, kosz podniesiony do góry, zabezpieczony zaworem, no i zamiatamy główną szczotką, która zamiata cały czas do przodu. Używamy tego do zamiatania przy silosach, czyli do podmiatania przy silosach, jak i na starym gospodarstwie, gdzie czasami tego materiału jest troszkę więcej i nie chcę co chwilę opróżniać zbiornika, przez co zamiatam wszystko tą szczotką w jedno miejsce, no i jest mi wygodniej i szybciej. Szczotka główna, jak i szczotka boczna wyposażona jest w materiał mix, czyli metal oraz polipropylen. Chyba jest to jeden z najbardziej popularnych materiałów, które są używane przy zakupie zamiatarek. Szczotka boczna, która mamy tutaj, jest zrobiona na zabezpieczeniu sprężynowym. Może się poddać w przypadku uderzenia, jak i najechania na przeszkodę może się podnieść. Oczywiście z lewej strony, ze względu na to, że pracuję z ładowarką JCB. No i oczywiście bardzo przydatna rzecz przy zamiataniu przy krawędziach silosów, jak i przy budynkach. No szczotka główna nie jest w stanie domieść dokładnie w tych rogach, dlatego też nawet ta mała szczotka robi fajną robotę. Dodatkowe koło podporowe z przodu, czyli mamy tutaj trzy koła podporowe, dwa z tyłu, jedno z przodu, z koszem, który oczywiście jest podnoszony hydraulicznie do góry. Pokrętło, które jest odpowiedzialne za opuszczanie szczotki głównej, no oczywiście wraz z ilością zużycia. Tak jak widzicie, jest to maszyna, która nie jest tak bardzo skomplikowana, jest prosta w użyciu. Nie ma tutaj dużej jakiejś filozofii. I oczywiście trzeba przyznać, że robi dużą robotę. Nie ma ogólnie co porównywać zamiatania ręcznego do zamiatania zamiatarką. Nie jest się w stanie chyba tak dokładnie zamieść ręcznie. Szczególnie to zauważamy przy zamiataniu w silosach, gdzie przed dowozem kiszonek wymiatamy dokładnie z silosów. No i widzimy, jak bardzo dokładnie potrafi zamiatarka zrobić robotę. Mam nadzieję, że prezentacja w jakimś stopniu się Wam podobała. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Będę starał się Wam odpowiadać. No i oczywiście będziemy dalej działać z tymi filmami. Także trzymajcie się i do następnego.